W lipcu zwiedziliśmy browar w Legnicy, gdzie znaleźliśmy stare klisze fotograficzne. Są filmy Akwa.
Zaciekawiło nas, co może się na nich znajdować oraz do kogo mogą należeć.
No ale oprócz tego pojawił się pewien dylemat. Pierwsza zasada urbexu mówi: pozostawiaj po sobie tylko ślady butów, ale szczerze mówiąc, nie odsłonić historii, którą mogą skrywać te zdjęcia, to po prostu byłaby zbrodnia, moim zdaniem.
Jednak po dłuższym namyśle postanowiliśmy zabrać klisze do wywołania. Jak się okazało, znajdowały się na nich prywatne zdjęcia.
Informacje o tym zamieściłem w filmie z eksploracji browaru. Jeśli ogląda nas osoba, która jest właścicielem tych zdjęć, bądź też jest na tych zdjęciach, albo wie, do kogo te zdjęcia należą, to w takim razie proszę o kontakt podany w opisie filmu i z wielką chęcią odeślemy te zdjęcia. W ten sposób rozpoczęły się poszukiwania właściciela zdjęć.
Zajęło to prawie pół roku, ale dziś z całą pewnością możemy powiedzieć, że decyzja o zabraniu klisz była słuszna.
Gdyż za chwilę wręczymy zdjęcia ich właścicielce, czyli pani Marcie. Idziemy. A więc zdjęcia powróciły do pani Marty.
W końcu, po ponad 22 latach, pani Marta może przejrzeć swoje zdjęcia.
Tak jest, no trochę dowiedzieliśmy się o tych zdjęciach, no o ich historii.
Jak i samym browarze też.
No, zdziwiłem się, że tam były mieszkania w ogóle w tym browarze. No.
Dwa mieszkania.
Mhm. No, ale musieli dosyć szybko opuścić browar.
Ponieważ, jak się dowiedzieliśmy, pewnego dnia po prostu strop się zawalił, bo był już tak przygniły.
Tak jest i ponoć to była łazienka, którą no zresztą było widać w filmie.
Gdzieś tam.
Tak. Ogólnie zdjęcia przedstawiają browar. Między innymi pokój pani Marty i całą resztę.
Jak i to mówiła piekiełko, czyli miejsce, gdzie odbywały się imprezy pracowników browaru, które dzisiaj jest już zasypane po wyburzeniu budynków, które znajdowały się obok tego, który jeszcze stoi.
Tak, ogólnie, czyli były, tak jak podejrzewaliśmy, zawarte pomieszczenia i miejsca, których po prostu w browarze już nie ma.
Już nie można zobaczyć.
Muszę przyznać, że szczęka mi opadła, kiedy pani Marta powiedziała nam, że zdjęcia, które jej przekazaliśmy i na których jest jej tato, są jedynymi zdjęciami, jakie posiada, gdyż zmarł on 15 lat temu. Tak czy inaczej, bardzo cieszymy się, że po tylu latach pani Marta mogła odzyskać swoje zdjęcia, które, no, mam nadzieję, przywiodą wiele miłych wspomnień.